A to druga strona tej transakcji powiększania rezerwatu Krutynia Dolna. Tamten właśnie dostał w prezencie dwieście kilkadziesiąt hektarów od tego. Rezerwat Pierwos. sto sześćdziesiąt pięć. Do zobaczenia. To jest teraz trzysta z ułamkiem hektarów. Kiedyś było ponad sześćset. Kiedyś to jakby trzy cztery tygodnie temu. Ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, czyli starszy jest niż Krutynia Dolna. Jego kosztem starszego brata powiększono Krutynię. Teraz jego wschodnia granica to droga sześćset dziewięć do Mikołajek z Ukty. No i co? Chociaż może jesteś mniejszy, ale to wciąż jest trzysta hektarów ponad. Nic, chociaż zabrano ci sąsiedztwo rzeki. To też niewielki wpływ ma na to, co się tutaj dzieje. Mnie cieszy bardzo fakt, że ostałeś się, że jesteś, że będziesz trwał już w zmienionym kształcie, ale ciągle piękny, ciągle... Oj, jakieś gniazdo na tym dębie. Ciągle wielce cieszący serce. W opisie wspomniano o jesienno-zimowych postojach tutaj ptaszka pluszcz, ale prawdopodobnie ten pluszcz o, zatrzymuje się nad Krutynią i teraz to będzie prawdziwe w stosunku do Krutyni Dolnej. No taki piękny bór o sosnowo-dębowy, w którym też podobno lubi sobie zakwitnąć lilia złotogłów. I może od czasu do czasu przeszkadza ten szum drogi. Tylko że można się tutaj na pewno od niego odizolować też. I te światło cienie, i te szczawiki na wykrotach. Protokół tej wycieczki też musi uwzględnić Ciebie i Was. Jeszcze idę poszukać sobie tablicy od drogi na Piecki, już w zachodniej części tego rezerwatu. To tyle.